W środę Parlament Europejski będzie debatował nad dekretami Beneša podczas sesji plenarnej. Dekrety prezydenckie, które ustanowiły konstytucyjne podstawy państwa czechosłowackiego po II wojnie światowej, przewidywały również wydalenie mniejszości niemieckiej i węgierskiej oraz konfiskatę ich mienia na podstawie zasady zbiorowej winy. Współczesne państwo słowackie nie stosuje już oficjalnie tych przepisów, ale w praktyce państwo zgłasza roszczenia do gruntów skonfiskowanych 80 lat temu. Jednak własność państwowa nie jest zarejestrowana w księdze wieczystej.
Ez például a későbbi jelentésekből hiányzik. Több száz emberről van szó, több száz hektárról van szó, és mivel ugye 18-19-es időszakban az autópálya alatti földekről volt szó, ezért ezeknek a földeknek az értéke is meghaladhatja a 100 millió eurót is.
Zarówno mniejszość węgierska, jak i słowacka opozycja wypowiedziały się przeciwko tej praktyce. W odpowiedzi w grudniu słowacki parlament zmienił kodeks karny, wprowadzając przestępstwo kwestionowania dekretów Beneša. Kilku polityków mniejszości węgierskiej, w tym Ursz Oros, przedstawiciel samorządu lokalnego w Nitrze, złożyło skargę i wszczęto w tej sprawie postępowanie.
Én azt gondolom, hogy a megfélemlítés az a maximális lehetséges módszerekkel és erőbedobással egyébként zajlik, de az is igaz, hogy valószínű hatóságok se tudják, hogy mit kezdjenek ezzel, mert hát kicsit ez egy ilyen túltolt bicikli esete ez a BTK módosítás, hiszen ijesztgetni akartak, csak aztán voltak olyan polgárok, akik nem ijedtek meg, és most nem nagyon tudnak velük mit kezdeni.
Według słowackich partii rządzących nie jest to nacjonalizacja, a jedynie eliminacja błędów rejestracyjnych, a kwestionowanie dekretów Beneša jest równoznaczne z kwestionowaniem integralności państwa słowackiego.